Czy odbija ci się czasami jeszcze czkawką twoja deklaracja sprzed dziesięciu lat, że jak PiS wygra wybory, to ty do Tajlandii uciekasz, wyjeżdżasz z kraju?
No właśnie, odbija mi się, bo ludzie są niekumaci i to, co powiedziałeś, to jest tego dowodem.
Ja tylko cytuję ludzi!
No właśnie, no właśnie. Wiele osób mówiło tak, że jak wygra PiS, to wyjeżdżają z kraju. Już po wyborach w lutym tam chyba dwa tysiące piętnastego roku udzielałem wywiadu do Wprost i mówiłem o tym, że będę chciał się wyprowadzić do, do Tajlandii. I się wyprowadziłem w tym roku dwa tysiące piętnastym. I dziennikarz się zapytał mnie, czy dlatego, że wygrał PiS. I ja mówię nie, że zakochałem się w Tajlandii, właściwie wszystko mi tam pasuje, a to, że PiS wygrał, niespecjalnie zachęca mnie do tego, żebym został. Ale to nie jest powód. Ja autoryzowałem oczywiście ten wywiad, natomiast nie autoryzuję się tytułów, a tytuł był <laughs> Saleta wyjeżdża do Tajlandii przed PiS, tak?